Witajcie kochani. Witajcie zresztą po dłuższej przerwie spowodowanej wymianą sprzętu, ponieważ stary laptop już nie wyciągał z moimi budowlami, po prostu ścinał się i szedł strasznymi skokami. Jak widzicie, znajdujemy się na rynku w Krakowie obok Kościoła Mariackiego, znanego już wam z pierwszej części. To była pierwsza budowla, która powstała tu na rynku. A dzisiaj w planach mamy tylko i wyłącznie spacerek po ulicy Floriańskiej. Zresztą zobaczycie, zobaczycie zresztą sami, ile no nie budowałem już rok czasu, ile od tamtego czasu, od ostatniego filmiku, który pokazywałem, a więc obydwie części rynku w Krakowie, zobaczycie, ile teraz powstało nowych budynków. Nowych, które starałem się oddać z dokładnością taką, na jaką pozwala Minecraft, a więc niezbyt duża dokładność. Zresztą sami to ocenicie, bo cały widz i cała zabawa polegała na tym, aby pomimo tych wszystkich trudności oddać to w taki sposób, żeby było jak najbardziej podobne do ulicy, do ulicy Floriańskiej w Krakowie. Więc korzystając z takiego programu jak Google Street View, zacząłem budować budynek po budynku. A czy mi się to udało? Nie wiem, to już sami wy możecie ocenić. <clears throat> Po prostu, czy udało się, czy też nie. Bo jeśli o mnie chodzi, to proszę was bardzo, mnie się osobiście to no, poniekąd podoba. Ciężko powiedzieć, że się, żeby mi się nie podobało, skoro sam to budowałem, ale widzę jeszcze pewne niedociągnięcia i tak dalej. Można to było zrobić troszeczkę w inny sposób. No ale cóż, człowiek widzi te błędy dopiero wtedy, jak powstanie, i to powstanie y, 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 już miasteczko rzędu dziesięciu do piętnastu budynków. W tej chwili tych budynków jest oj, grubo ponad grubo ponad dwieście, także jak nie lepiej. Y, więc sami zresztą zobaczcie sobie, na samej Floriańskiej to jest chyba, no nie wiem, no nie będę strzelał, ale mnóstwo budynków. Każdy starannie odwzorowany. Każdy Każdy starannie zdobiony. No tak jak było to w, dostępne na Google Street View, a więc wszystkie latarnie, neony, czy też yy, śmietniki, które były tam, po prostu starałem się umieścić właśnie w tych miejscach, tu gdzie powinny stać. Dobra, doszliśmy do ulicy bodajże. Zaraz, tutaj mamy, no właśnie, ja nigdy nie pamiętam tych uliczek wszystkich. Tu jest Świętego Marka. Proszę bardzo. Jak widzicie, wszystkie przecznice są no ze wszechmiar starannie dobrane, ale nie pójdziemy tam jeszcze, przynajmniej nie w tym odcinku, ponieważ no, one też jeszcze nie są do końca zrobione. Może się okazać, że budynki stoją tylko po jednej stronie drogi. Ale kochani, do was pytanie, czy wam się coś takiego podoba? Podoba wam się ten wykrój, wykrój, wykrój filmików, który na razie staram się pokazać w wersji nieokrojonej? To już wy musicie sami zdecydować, czy wam się coś takiego podoba. Aha, nadmieniam jeszcze jedną rzecz, że do każdego budynku można wejść swobodnie, poruszać się. One nie są zabudowane w żaden sposób, ponieważ nie znam dokładnych planów, jak to zabudować w środku. Natomiast podejrzewam, że to już niektórzy z was będą mieli i będą sobie sami mogli to zabudować tak, jak im pasuje, pod warunkiem dorwania tej mapy. Dorwania taką mapkę, tą mapkę można dorwać w jeden sposób. No. Jakby wam to powiedzieć? Muszę najpierw wymyślić sposób, czy sami zresztą odpowiedzcie, czy chcielibyście po skończeniu przynajmniej Starego Miasta w Krakowie, ilu byłoby chętnych, żeby otrzymać taką mapkę, żeby, albo kupić jako dodatek, nie wiem. Mnie się wydaje, że takie coś to będziemy musieli zrobić ze wszechmiar na kilka sposobów. I trzeba się zastanowić, który tych, z tych sposobów będzie najlepszy, żeby dorwać to. Czy, dokupi-, czy kupić zwykły pendrive z, i rozdać na zasadzie nagród, czy też sprzedaży taką mapkę, aby każdy z was miał tą świadomość, że można e, zagrać, czy też po prostu rozdać to wszystkim tym, którzy będą brali udział w konkursach organizowanych na mojej stronie właśnie na YouTubie. No, słuchajcie, odpowiedzcie mi na to pytanie, a tu już macie. Jest, jeszcze nie jest skończona całkiem, ale już proszę, jest fantastyczna. I jak sami widzicie, tam już się zaczyna normalny świat Minecrafta, a my wyszliśmy tu, gdzie kiedyś będą miały stać planty, drzewka. Proszę bardzo. Jest fantastyczne. Fantastyczne, okej. Mm, żebyście się przekonali, że ten świat wcale nie jest taki mały, jak nam się wydawało, bo, bo tamtego czasu już troszkę minęło. Więc popatrzcie się. Domki, wszystkie kamienice są, tylko tak jak widzicie, podwórka nie są wykończone jeszcze, bo na podwórkach się nie skupiałem na razie. Interesują mnie główne, że tak powiem, no, widzicie, tam też są w oddali budyneczki, bo interesuje mnie na razie tylko mapa jako mapa, czyli główne drogi. Główne dróżki w Krakowie. Widzicie, tam jest też nie do końca, tam już w miarę stawiają się kolejne budynki. Popatrzcie, zobaczcie sami, no. Pamiętajmy jedną rzecz, że ja dopiero wróciłem po roku, odpaliłem Minecrafta z tego względu, że tak jak wspomniałem na początku, mój laptop już po prostu nie wydalał, nie wydalał, jeśli chodzi o, o, o ten obszar, który został zbudowany tutaj. Hmm. Więc teraz, mając nowy komputer, jak sami widzicie, nowy komputer, nową kartę graficzną i tak dalej, już blaszaka w tym momencie piec, że tak powiem, mam także podejrzewam, że te filmiki będą, będą, a jeszcze pochwalę się może jeszcze czymś innym, bo równolegle do tego projektu, który zamierzam skończyć, będzie kolejny, inny, a mianowicie, no zróbmy sobie projekt Jarosław, a więc od jesieni postaram się już na streamach z budową Jarosławia właśnie w takiej formie. Zresztą Kraków, nie, nie, nie porzucam, broń Boże, Krakowa, ale dodatkowo będziemy bawić się przy budowaniu miasta Jarosław.